Siemanko, dzisiaj nagrywamy sobie z Matejem. Przywitaj się, Mati.
Siema.
Spocone duo areny.
Dokładnie tak.
Dobra. No, świąteczny skin, powiadasz?
No dawaj, świąteczny jakiś.
Spocone?
No a jak?
No nie, <laughs> spoconego, dobra, kupujemy. Kup.
Dawaj, kupuj.
Wyposaż.
Ku o, ale gościu kupił skina.
Pokczem. <laughs> Nie no, spoko jest ten skin.
Normalnie.
Elfka. Też jak z tego, z subskrypcji przyjdzie.
Nie no, nowy skin, nowy aim w sumie, nie? Nowy skin, nowy aim.
No, no. Z subskrypcji przecież jeszcze przyjdzie co miesiąc. Tysiąc fałdolców to wiesz, mogę sobie pozwolić na jakiegoś skina za tysiąc dwieście lub osiemset, bo jeszcze mogę wyratowanie sobie wbić.
Mhm.
Dobra, to teraz musi, musi, musi być dobra giera.
Będzie.
Mhm. Ale fajny w miarę ten elf faktycznie. To będzie jeden z moich ulubionych skinów.
No fajnie.
Zobacz, jak wygląda. Jak oceniasz?
dziewięć i pół na dziesięć, bo jak, fajnie by było, jakby miał tą czapkę do edycji, w sensie, żebyś mógł sobie ją jakby ściągnąć, nie?
Właśnie mi się podoba ta czapka, wiesz? Dobra, wiem, że w poczekalni mam zeza. W sensie co drugi strzał trafiam. Dobra, już jest lepiej. Ale to się nie rusza i zaraz będzie, że strzelam w tych, co się nie ruszają. Kurwa, zeza mam. Dobra.
Dobra.
Nie jest najgorzej.
Otóż, że to są arenki, to trzeba lecieć na jakiś fajny loot. Więc I think, żeby tam lecieć.
Koci kącik, tam coś jest w ogóle?
Tak. No tam jest, teraz jest y, mega dobry loot. Tam zazwyczaj leci, tam są fiol... Minimum jest jedna fioletowa skrzynia, to w sensie epicka.
No dobra. Ja tam jeszcze nie byłem. W ogóle jedyne miejsce, na którym byłem, to w sensie gdzie wylądowałem, żywopłoty to były puszcza, wieże, te kolosalne koloseum, yy, zakątek łowcy i przyjemny. I to wszystko.
Ja tylko tutaj nie byłem.
I na gajach jeszcze byłem.
A ja tutaj nie byłem, tam obok potnych.
No, obok, a koralowe. No to by mogli usunąć i dać coś fajnego.
Mhm. Ja lecę tutaj.
Ej, czemu tu jest tyle typa? Ja ląduję na dach na stację. A, to jest ammo. Kurwa.
Mam M-kę. Mam tacticala. Piję dużo. I idę do ciebie.
Dobra, leży.
Dobij sobie go, to będziesz miał leczenie. Jakby co, to ja jestem... O kurde. Potrzebujesz pomocy, czy nie?
No, mam typa.
Mhm, idę do ciebie. On jest w budynku. Yy, napił się czegoś.
Co?
On wchodzi do ciebie, uważaj.
I know.
Yy, wchodzi do domku. Ja już nie mam maców.
Wchodzę. Ale został shitona.
Nice. Mm, <laughs> użyję sobie apteki. Czekaj, zjem sobie przekąski dla Questa chyba. Ty pomoż?
Jezu. Nie, nie, otwierałem skrzynkę, nie chciałem się jej otwierać i rozwaliłem.
Spoko. Jak na razie mamy po jednym fragu, tak?
Mhm. E, widzę, ała, dobra, jestem downem. E, jest chłopak na tej stacji tam do góry, kojarzysz?
No wiem, wiem, wiem. Dostał dwadzieścia dwa.
Czekaj, ja sobie tylko tutaj zjem te grzyby, one dają dużo. Okej. On schodzi czy nie? Ej, dobra, widzę go. Dostał dwadzieścia.
Mm, gdzie on jest? A tam.
Chodź sobie jeszcze zlutuj- zlutujemy tam główny ten.
No patrz, szmatę.
Nie no, ale chłop, ale chłop mnie irytuje.
No mnie też. Dobra, zaraz się sfokusuję na niego.
Czekaj. Podejdź.
Dzięki.
O.
Kurwa, czekaj. Dobra, możesz rzucić.
Ja mam fulla.
Dzięki, dzięki.
O dobra, jego kolega chodził za nim. Czekaj, chodź tutaj szybko. Dobra, mam pompę dla ciebie, jakbyś nie miał.
Mam, no nie mam ammo za bardzo. A wiedziałem, że będą spamili.
Dostał dwadzieścia i się obstrał pewnie.
Ale mnie zlagowało.
Dostał dwadzieścia pięć. Czemu on mnie tak wkurza?
Czekaj, pogadam z tym kotem.
Nie wiem, gdzie oni są.
Mm.
Jak masz jakieś problemy z czymś, z kompem, to albo z netem, to mów.
No.
To ja ci będę pilnował.
Czekaj, muszę zabrać metal.
O, dobra, to sobie pozbieraj, czekaj. Ja sobie wezmę mini i oni będą nas podjeżdżać za chwilę. Więc bądź gotowy. Myślę, że są dobrzy w tą grę i podjadą nas.
Się poczują.
Ja jestem gotowy na ich podjazd.
Dobra. Kurwa, szmatą.
Ale że on jest mega blisko nas? A to jest pewnie ten go koleś, nie?
No, to jego kolega.
A to jest taki niby trochę wallhack, bo w sensie mniej, mniej więcej wiemy, gdzie iść.
No. Dlatego ja to robię.
Czekaj, ja zrobię zwiady, z, yy, czekaj, pójdę na czaty. Ale go tu nigdzie nie ma.
Oni gdzieś weszli za górkę.
Ej, albo mi się przewidziało, albo ja nie wiem, tutaj mi się wydawało, że chłop był.
Chodź do zona. Nie ma co gonić jakiś debili.
No w sumie. Ale oni będą mogli nam robić plecy. O! To ty?
Tak.
Strzelałeś snajpą?
Tak, tak, tak. Z klikiem.
Okej.
I chcesz snajpę?
Nie mam za co w sumie. Ale oni są gdzieś cały czas tutaj i to mnie wkurza.
Oni idą tam po lewo nasze.
Dobra, chodź.
W sensie idą tamtą stroną kot kociego.
A, myślę, że to...
Oni idą gdzieś tędy. Bo ten radar się przesunął bardziej.
Dobra, to ja w sumie strzelę sobie tego impulsa. Czekaj, w tym były papryczki, to weź sobie zjemy.
Widzisz? Radar się zmienia.
Mhm. Czekaj, masz jedno. Ej, poty tam chyba zostawiłem.
Mhm. Coś mi się wydaje, że on mostem idzie. Daj, płyniemy. On gdzieś tutaj zaraz będzie. Widzisz, on idzie do strefy. Tam jest. Na N W. Czekaj, już, już mogę zaznaczyć tak a propos. Tam gdzieś był.
Okej. Ej, to ty jedziesz motorką?
Nie.
Czyli to on. Samochodem! Do strefy trzeba było iść.
Co?
Łoki, dostałem laser! Chłop na dachu kampi.
Co? Masz.
Wiesz co?
Aha. To nieźle, gościu, ledwo co.
No ale że ja też? Ale ma wpierdziel. On mnie nie, nie, mnie nie widzą. Ty ich wywaliłeś?
Nie.
Dobra, zdąży- dostał?
Ta, sto cztery.
Co wiesz, że on już nie żyje?
Tak, ja i ty?
Leży.
Kurde, miał jakieś leczenie?
No właśnie, idę go dobić.
Ja mam wolny slot.
Zrobiłem questa. Mało bandaże.
Gdzie? Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi. Dzięki. Ile masz jeszcze bandaży?
Jeden.
Ile? Gościu tu jest.
E, kurde.
Ole. Pojebana ta gra.
Strefa, która oczywiście jest milion stąd, nie? Daleko.
No takie zawsze. A ta gra nigdzie nie lubię lutować na jakieś kocze kąciki.
Ej no! A chciałem być kretem, nie mogę?
Może. Nie, możesz.
I oni będą obici, jak będą wracać z strefy.
Lol, ty się jakoś zbugowałeś śmiesznie.
Ale kolejna strefa i tak jest milion stąd, nie?
Mhm.
Robię wina dla ciebie.
Tylko wiesz, że ty się zbugowałeś, co nie?
Hmm?
Tak czy nie?
Nie.
To zobaczysz sobie na nagraniu, jak się zbugowałeś. Stoisz cały czas w miejscu. O, już jesteś.
Nie.
Lol. Idź pod piach.
Mm, wiem, bo po- zostanę później tym kretem.
Teraz musisz iść pod piach, bo się zbugowało.
A, to pod piach.
No idź pod piach.
Jak ja już jestem przy puszczy.
No, widzę. W wodzie, tak?
W wodzie?
Czekaj.
W wodzie się leczysz?
Nie, ja się leczę w chacie.
Cię głowa boli?
Mhm. W wodzie bym dostał laser od razu.
Przecież ty jesteś u mnie w wodzie.
Aha. O, na przykład jakiś chłop jedzie autem. Mogę wejść teraz do wody, jak chcesz.
Mm.
Dobra, wezmę snajpę, bo widzę snajpę. Apteka jest! To jest jakiś... To jest jakiś fart? Dobra, nie chcę mi się na niego tracić czasu. A teraz mnie normalnie widzisz, czy nie?
Mm. U mnie jesteś obok słonych strzech. Jesteś obok słonych wieży.
A ja jestem u mnie na zielonych.
Serio?
No.
Gdzie? A jak coś, to masz typa od słonych wież, który się buduje.
Mhm. Ja mam aptekę.
On jest tu. Mniej więcej. Ty, ja ci mogę tak te podpowiadać. Następny to... Nie wiem.
Dropa otworzę.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Mm. Mm. Złoty skar mi wyleciał z skrzynki. Dobra, wygrywam tą grę. Gdzie były chłopy? Aha, okej. Mhm.
No teraz taka nudna giera, bo ja tylko widzę, jak ty się biegasz w rampie i podnosisz rzeczy. Nie miałcz.
Chłop ma cheater. Ale placement był.
Kurwa. Kolejny mecz.
Usuwaj. No, usuwaj wszystko na razie.
Nie, nie, nie. Jak chcesz, to mogę streama odpalić.
Mhm. Dawaj stream. Ja ci zrobię takiego promo, że z dziesięć osób może wbić.
Dobra. A kto?
No, ja coś tam z Instagrama. Wyślę po prostu link do streama. Bo mnie tysiąc dziewięćset osób obserwuje.
No spoko.
Więc może z czterysta osób to zobaczy. Ktoś dołączy.
A z dwadzieścia wbije?
No. A może nawet więcej. Tylko odpal streama i mi podaj linka.
No to po tym zadzwonię do ciebie na wideo na Mesa i mi pokażesz mniej więcej co i jak, bo ja mniej więcej jestem pewien, co zrobić. W sensie tak mniej więcej wiem, ale po co mam grzebać?
Może lepiej, może lepiej będzie na Discordzie, jakbym ci pokazał.
Nie. Będziesz mówił, co mam klikać po prostu. Dawaj, lecimy na gasnące.
Gdzie to jest? Dobra. Dawaj tu, nie, dawaj tutaj, tutaj, tutaj. Bo ja już wyskoczyłem wcześniej.
Dobra.
Streamkę odpalimy.
A ty miałeś już streama na swoim tym?
Mhm.
A na czym?
E, na komputerze.
A na ety? Na, czy na czym?
Na i ty.
A na A P S, na P S-ie można też nagrywać jakby na YouTube'a? Bo na pewno wiem, że można na Twitcha.
No. Mhm.
Kurde, no ja nic nie mam w tym domu. No nic. To jest po prostu na szoty powinno być kiedyś też nagrane, że wchodzi do, chat, do chaty, a tam nic nie ma kompletnie.
Leży?
Ale ten już, ten już robi likwidację.
Hmm.
A ja bez broni biegam przez pół mapy.
Ten się już wylewa, nie?
No nie ma nigdzie broni, to jest... Jaja są?
Jak coś tam dla ciebie M K. Dobra, to bana!
Dobra, mam. O.
Kurwa jebana. Laser daj mi trzysta milionów.
Dobra, ty sobie już lepiej popatrz, jak odpalić streamka i odpalimy streamka i będzie better.
Mhm.
Chyba że zdążycie jeszcze.
Mhm. Mhm.
Jestem dobry w tą grę?
Tak.
Ła!
Tak samo dostałem, tylko że ja się leczyłem.
Karakanie zajesrany, ty mał...
To z kałacha do...
Szonie! Ma, nie masz rodziny, każdy na ciebie srał. Przepraszam.
<laughs> Za co? Dobra. Nara.